No, kwiecień, plecień, bo przeplata, trochę zimy, trochę lata. Dzisiaj mamy trochę zimy, jest 0 stopni, 6 kwietnia, jedziemy na niedzielę klasyczną na targowisko miejskie w Będzinie, koło zameczku. Do zobaczenia. Są na targu miejskim. Już jest ostra muzyka, także nie wiem, jak to będzie z prawami autorskimi, ale zaczynamy nagrywać. <laughs> I wariatki. Jest wariat!
I lecimy z muzyką i nie tylko.
Uuu! <laughs>
Fiata mamy niesamowitego.
Tak.
Słuchajcie, opony są D90, bardzo stare. Zmiennicy na nich jeździli.
Tak.
Oryginalne opony ponad 40-letnie. No po prostu dowiedziałem się przed chwilą.
Tak. Nie do wiary.
Nie do wiary, takie cuda się zdarzają. Fajny Fiat się trafił. Dzięki wam widzowie, dzięki, że dołożyliście swoją dużą, dużą cegiełkę. I mamy Fiata! Zobaczycie w maju spotykamy się za miesiąc.
Tak jest. Tak jest. Do zobaczenia.
Mili tutaj nasi przyjaciele muzealni przynieśli nam na klasyczną niedzielę prezent. Zobaczcie, prezent, cóż to takiego jest?
<laughs> Niespodzianka.
A to, też wam pewnie to nic nie powie.
O.
Też wam to nic nie powie. Może jak ktoś wie, to wie. Kochani,
Suszy? Suszy portfele?
zgrzewarka do dentek PRL-owska, oryginał.
Wow.
Bardzo fajna rzecz. No teraz się już dentek oczywiście tak nie robi.
Poważnie? Ja kleję.
Kleisz? No to szacunek.
Tak.
Także bardzo dziękuję.
Wszystkie moje dętki są sklejone.
Pokaż tutaj naszych kochanych.
A nie wiem, czy mogę. <laughs> Kochani widzowie.
Można jak! No bardzo, bardzo dziękujemy. Przyjaciele muzeum i tutaj nas. No fajnie, fajnie. Takie rzeczy po prostu pielęgnujemy, chwalimy i naprawdę cieszymy się, jak dostajemy.
<laughs> Tylko w muzeum.
Naprawdę super, dziękujemy.
<laughs> Warczybur.
To trzymaj na razie te klucze.
Miałem go w ręce.
Bez szału.
No, to miałem go w ręce, nie?
Gdyby...
Ale ja gadałem z tym chłopem, ale mówię, nie, dobra. Był, jest, kupię się, tylko zarezerwowałem.
No. Gdyby nie to uszczelbienie tu z przodu, to fajnie. 1000 zł paczka markowa.
To jest kolekcjonerstwo, wie pan. Monety są po 200-300 tysięcy.
A za Poliście
Proszę?
Fajny.
Ale
Analizuję, wiem, patrzę, gdzie co jest, później jak do tego dojść tutaj?
Ja mam to samo, no kurwa, do 30 z nim szczerze.
O, elegancka przyczepa z Niewiadowa.
Trabancik.
Będziemy stać tak.
Kolejnej odsłonie Klasycznej Niedzieli 2025. No i co, bardzo Was miło witać w tak licznym gronie, mimo tak niesprzyjającej pogody.
Teraz Tomek.
Dzień dobry jeszcze raz, witamy wszystkich. Jest nam niezmiernie miło, że jeszcze tak dużo aut tutaj dzisiaj jest, pomimo właśnie tej pogody. Ja się w ogóle dzisiaj tak śmieję, że w dniu dzisiejszym wszyscy jesteśmy pociągający, można powiedzieć, ale nosami.
Ja też.
Tak jest. Z naszej strony tutaj serdecznie chcielibyśmy zaprosić Państwa do oddawania krwi tutaj do tego autobusu po mojej lewej stronie, który widać. To jest bardzo istotny cel, bardzo szczytny cel.
Chłopaki z Mustang MC organizują tą wspaniałą inicjatywę, jakim jest oddawanie krwi, dawanie życia po prostu ludziom. Także zapraszamy, są gadżety serdecznie, jeżeli ktoś może, ktoś ma chęci, to na lewo do chłopaków, także jeszcze raz zapraszamy.
Mamy klub Mustang MCs i tutaj mamy też Mustangi. Także nazwa podobna, działalność zupełnie inna.
Dokładnie.
Natomiast jeżeli chodzi o działalność, też tutaj możecie Państwo zobaczyć osoby w takich żółtych koszulkach, oto żonkilami, tak?
To też klasyk.
Rozdają żonkile, jest nawet z Salutem, taką salutę.
Rozdają żonkile. To są oczywiście uczniowie szkół średnich, to jest wolontariat, tak?
Dokładnie. Zbierają na sprzęcie.
Czekajcie, przejdę sobie tędy. Dzięki. Tawria.
Młodzi ludzie, zapraszam do
O, a gdzie pies?
a przy okazji dostaję kilka rzeczy. O 10:30 zaczynamy rzut wałem.
Miska było, ale psa nie było.
Kolega Mariusz Piątek będzie
O, jaka szykowna antenka.
dzisiaj będzie chciał dorzucać
Trabancik.
na szóstej
Plastik. Plastik fantastic.
mały, można powiedzieć, kąt, także też są nagrody. No i oczywiście grzaniec, kawa, musztary, kawa, kafe, pan Bogdan
Jednocześnie ja tutaj dodam, że Warta jest niepaństwowa na arenie. Mamy taką jedną zawodniczkę, która co roku bije rekordy, no i tym razem.
To też klasyk. Pięknie wygląda. Fele eleganckie.
Czy jest z nami Basia?
Super.
Chyba nie. Także w tym roku będzie miała szansę ktoś. Jeszcze raz serdecznie dziękujemy, dziękujemy chłopakom z klubu, tak jak powiedziałem, dziękujemy tutaj panom policjantom i do miłej zabawy.
Uldi. Wzajemnie.
Jeszcze zaczynamy głosowanie miesiąca. O 10:30 można pobrać głosy po prawej stronie pomiędzy trakami. I chłopaki z Karny Tajs zaglądają dukaty w takim krótkim ekscesach. Także jeżeli chcecie coś zobaczyć, jak to wygląda.
Dziękuję jeszcze raz.
Cóż.
Koniec lat 80., początek 90.
O, i rajd Koguta, Oława Giżycko, a teraz jest Jelcz, Laskowice, chyba za Ławy tam start, Bieszczady, tak? Dobrze? Pamiętam? No gdzieś tamtę stronę.
I've got my first racing street. And I we climbing hard. Jimmy and Johnny got married. Soon I know we like hard. But when I look back now,
<laughs> Dobra, dziękuję Wam za live'a, było naprawdę fajnie i owocnie. My już kończymy dzisiaj. Jest godzina 12. Większość już wyjechała. Także bardzo Wam dziękuję za ten filmik, za to, że wpadliście, za to, że zalajkowaliście, zasubskrybowaliście ten kanał, bo w ten sposób on się rozwija. Resztę 99% pracy wsadzam ja. Także do zobaczenia w Warszawie, bo prawdopodobnie następny filmik będzie live bazarowy z Warszawy. Hej!